Witajcie! Od czasów starożytnych po współczesne niezliczone historie i legendy kuszą opowieściami o bezcennych skarbach z całego świata, które zaginęły już bez śladu. Niektóre z nich istnieją jedynie w wyobraźni, inne odkryto i upubliczniono nie tak dawno temu. Tak czy inaczej, zaginionych skarbów świata jest bez liku, a wiele z nich ma szczególne znaczenie dla historii. 8 jaj Faberge. Upominki w postaci jaj Faberge i ich zawartość z każdym rokiem stawały się coraz bardziej wyrafinowane. Natomiast od 1900 roku niespodzianki zaczęły wywoływać poruszenie. Z 54 jubilerskich pisanek firmy Karl Faberge, wykonanych bezpośrednio dla rosyjskiej rodziny królewskiej, do dziś przetrwało tylko 46. Wartość 8 brakujących elementów szacuje się na 100 milionów dolarów. Kolekcja z lat 1885-1917 ostatecznie przepadła, gdy w czasie rewolucji dokonano zatrzymania kluczowych osób z domu jubilerskiego. Z dostępnych informacji wiemy, że w latach 1920-1930 rząd radziecki sprzedał za granicę 32 skonfiskowane jaja. 10 jaj pozostało w kremlowskich muzeach, a 4 trafiły do prywatnych kolekcji. Los pozostałych jest nieznany. Według historyków drogocenne świecidełka zostały skradzione. Nigdy nie poinformowano o oficjalnych poszukiwaniach zaginionej kolekcji. Zguby to m.in. malachitowy anioł z jajkiem na rydwanie oraz neseser wykonane ze złota fioletowe jajo z trzema miniaturkami oraz diamentowe portrety Aleksandra III. Średni koszt każdego z nich przekracza 10 milionów dolarów. W 2004 roku Wiktor Wekselberg kupił zestaw 9 wielkanocnych ozdób za ponad 100 milionów dolarów. W sierpniu 2011 roku w katalogu brytyjskiego domu aukcyjnego z 1964 Amerykanin Parke Bernet, obecnie Sotheby's, znalazł fotografię jednego z zaginionych obiektów z kolekcji. Jajko wykonane ze złota i ozdobione drogimi kamieniami, trzema szafirami, diamentami i szmaragdami, według katalogu poszło pod młotek za jedyne 2,5 tysiąca dolarów. Nie podano informacji o nowym właścicielu. Lokalizacja produktu jest nieznana. Prawdziwa wartość zakupionego niegdyś egzemplarza kolekcji cesarskiej według szacunków ekspertów osiągnęła 33,8 miliona dolarów. Skarby templariuszy. Zakon templariuszy został założony w Ziemi Świętej po pierwszej krucjacie przez niewielką grupę rycerzy, której przewodził Hugo de Payne. Zakon wzbogacał się z dnia na dzień, zwłaszcza dzięki swojej działalności finansowej. Byli największymi kredytodawcami w Europie. Wielu europejskich monarchów zwracało się do nich o pieniądze, co zapewniało im ogromne wpływy polityczne. Według historyka Łozińskiego głównym skarbnikiem zakonu był główny skarbnik Francji.
Ostatecznie ich własne bogactwo stało się ich zgubą. Na początku XIV wieku król francuski Filip Piękny, chciwy cudzych dóbr, wykorzystał swój wpływ na papieża i wszczął postępowanie przeciwko zakonowi. Templariusze nagle stali się przestępcami i zdrajcami. Zakonnicy, którym udało się przetrwać, przewieźli część zgromadzonych skarbów na statkach, odpływając w nieznanym kierunku. Według legend złoto templariuszy trafiło do Nowej Szkocji, czyli na terytorium współczesnej Kanady. Uważa się, że część skarbu została przetransportowana na Wyspę Dębów, gdzie potomkowie rycerzy templariuszy mieli ją ukryć w skrytce z licznymi pułapkami. Ale to wszystko to tylko spekulacje. Nikt nie wie, czy ukryte bogactwo faktycznie istnieje, czy też na przestrzeni minionych stuleci zostało wielokrotnie rozgrabione. Bursztynowa komnata. Ślad po bursztynowej komnacie zaginął w 1945 roku. Obecnie eksperci szacują jej wartość na 150 milionów dolarów. Bursztynowe panele z elementami malowideł mozaikowych wykonano w 1716 roku w Prusach, po czym król Fryderyk Wilhelm I podarował je cesarzowi rosyjskiemu Piotrowi I. W Rosji uzupełnieniem pomieszczenia były lustrzane pilastry, obrazy, panneaux, ozdoby i elementy wyposażenia wnętrz wykonane z bursztynu. Od 1755 roku bursztynowa komnata mieściła się w pałacu Wielkiej Katarzyny w Carskim Siole. W 1941 roku po zajęciu Carskiego Sioła Niemcy rozebrały salę i wywiozły ją do Królewca, obecnie Kaliningrad. Ostatni raz bursztynowa komnata była widziana na początku kwietnia 1945 roku, zapakowana w podziemiach zamku w Królewcu, który spłonął podczas odwrotu wojsk niemieckich. Na przestrzeni lat poszukiwania prowadzono w krajach bałtyckich, Niemczech, Austrii, Szwajcarii, Czechach i Ameryce Południowej. Zgodnie z niektórymi wersjami pomieszczenie spłonęło w pożarze lub zostało zakopane na terenie Królewca. W 1967 roku w ZSRR powołano Państwową Komisję do poszukiwania arcydzieła, ale jej 17-letnia praca zakończyła się niepowodzeniem. W tym samym czasie poszukiwania prowadził rosyjski emigrant baron Edward von Falz-Fein, który za przydatne informacje obiecywał nagrodę w wysokości 500 tysięcy dolarów. Dopiero w 1997 roku osoby prywatne odkryły w Niemczech dwa autentyczne fragmenty bursztynowej komnaty: florencką mozaikę Węch i dotyk, wycenianą na 250 tysięcy dolarów oraz bursztynową komodę 200 tysięcy dolarów. Odkrycie potwierdziło wersję, że pomieszczenie nie spłonęło, lecz zostało wywiezione do Niemiec. Fragmenty wróciły do Rosji, gdzie zostały wystawione w zrekonstruowanej bursztynowej komnacie w Carskim Siole. Aby stworzyć wierną kopię, potrzebne były 22 lata, 6 ton bursztynu i blisko 11,5 miliona dolarów.
Arka Przymierza. Arka Przymierza niewątpliwie pozostaje jednym z najbardziej mistycznych obiektów wspomnianych w Biblii. Wszyscy znają ponadczasowy klasyk Spielberga Indiana Jones i poszukiwacze zaginionej Arki, w którym odważny archeolog przeżył wielkie przygody, by odkryć bezcenny artefakt. Ale czym jest sama Arka? Według opisów biblijnych była to skrzynia wykonana z drewna akacjowego ze złotą obudową, która symbolizowała obecność Boga wśród ludzi. Wewnątrz znajdował się złoty garnek z manną z nieba, laska Arona i dwie tablice z wypisanymi przykazaniami bożymi, które prorok Mojżesz otrzymał na górze Synaj. Arka została przeniesiona przez Żydów do ziemi obiecanej. Dzięki jej nadprzyrodzonym mocom lud Jahwe był niepokonany. Moc Arki wysuszyła rzekę Jordan, aby Izraelici mogli ją przekroczyć i zesłała choroby na Filistynów, którzy odważyli się walczyć z narodem wybranym. Arka istniała jeszcze za panowania króla Jozjasza w VII wieku przed naszą erą. Uważa się, że zaginęła, gdy Jerozolimę podbił babiloński król Nabuchodonozor w 587 roku przed naszą erą lub też wcześniej, ponieważ nie wymienia się jej wśród relikwii i skarbów zrabowanych ze świątyni Salomona. Wypełniając polecenie Boga, Izraelici nigdy więcej nie stworzyli arki, a jej tajemnica pozostała bezpowrotnie utracona. Kwiat morza. W 502 roku zbudowano portugalski statek o nazwie Flor de la Mar, kwiat morza. Statek wchodził w skład portugalskiej wyprawy do Indii rozpoczętej w 1505 roku. Zarządzał nim brat Vasco da Gamy Estevão. W kolejnych kilku latach okręt wziął udział w kilku bitwach morskich, a w 1511 roku zaginął podczas sztormu. Już sama idea okrętu wojennego z taką historią sprawia, że poszukiwania zaginionego skarbu są wystarczająco intrygujące, ale oczywiście jest coś jeszcze, co dopełnia tę historię. Najważniejszy jest fakt, że Flor de la Mar miał ładownię pełną trofeów po niedawno odniesionym zwycięstwie. Według legendy skarby znajdujące się na statku były ogromne, co czyni Flor de la Mar najbardziej poszukiwanym wrakiem w historii. Mówi się, że statek przewoził skarby królestwa Melaki położonego we współczesnej Malezji, na które według niektórych źródeł składało się ponad 60 ton czystego złota. Święty Graal. Święty Graal jest obecnie najczęściej wymienianą relikwią ze wszystkich istniejących. Jego poszukiwania trwają nieustannie, ale nikt go nie odnalazł. Każdy potężny władca marzył o posiadaniu tego artefaktu w swojej dyspozycji, lecz żadnemu się to nie udało. Wszyscy chrześcijanie na świecie wierzą, że święty Graal to kielich, w którym podczas ostatniej wieczerzy Jezus Chrystus przemienił swoją krew w wino i z którego apostołowie przyjmowali komunię, a 3 dni później Józef z Arymatei zebrał krople krwi Jezusa, stojąc przy krzyżu.
Święty Graal nie zagościł na długo w starożytnej Judei. Józef z Arymatei zabrał kielich do Europy, prawdopodobnie na tereny współczesnej Anglii. Kielich był przechowywany jako relikwia przez wiele lat, dopóki nie zniknął w 258 roku po śmierci księdza Lorenzo, który w imieniu papieża Sykstusa V odpowiadał za bezpieczeństwo chrześcijańskich skarbów. Niektórzy historycy uważają, że był on przechowywany przez templariuszy jako jeden z najcenniejszych skarbów, a później przepadł wraz ze wszystkimi innymi bogactwami krzyżowców. Zaginione miliony Krugera. Do dziś niektórzy wierzą w ogromne bogactwo, na które składają się sztabki złota, rzekomo ukryte przez Burów gdzieś w Republice Południowej Afryki w ostatnich dniach istnienia Republiki Transwalu. Podczas II wojny burskiej w Republice Południowej Afryki potomkowie holenderskich osadników, Burowie, zdali sobie sprawę, że ich stolica, Pretoria, najprawdopodobniej wpadnie w ręce nacierającej armii brytyjskiej, więc pospiesznie zebrali jak najwięcej złota z rezerw rządowych, banków i kopalń. Skarbem stały się także świeżo wybite złote monety, które nigdy nie trafiły do obiegu. Uważa się, że całe to bogactwo wyruszyło w podróż wraz z ówczesnym prezydentem kraju Paulem Krugerem, który uciekł przed napierającą armią brytyjską gdzieś w kierunku dzisiejszego Mozambiku. Wspomniany Paul ostatecznie wsiadł na statek i popłynął do Francji, ale gdzie trafiło całe zebrane złoto, pozostaje tajemnicą do dziś. Skarby Limy. Krążą pogłoski, że na niezamieszkałej wyspie Kokosowej u wybrzeży Kostaryki ukryty jest skarb wartości 300 milionów dolarów. Według inwentarza Kościoła katolickiego na skarb wywieziony z Ameryki Południowej składało się 113 złotych posągów religijnych, posąg Matki Boskiej naturalnej wielkości, 200 skrzyń z biżuterią, 273 miecze z drogocennymi rękojeściami, 1000 diamentów, złote korony, 150 pucharów i setki sztabek złota i srebra. Według legendy majątek został pierwotnie przekazany na przechowanie brytyjskiemu kupcowi Williamowi Thompsonowi. Urzędnicy kościelni chcieli, aby zapewnił im schronienie na statku przez kilka miesięcy, dopóki nie ucichną zamieszki w hiszpańskiej kolonii. Ale Thompson i jego zespół ulegli pokusie, zabili strażnika i udali się na Wyspę Kokosową. Załoga rzekomo zakopała cały skarb, zamierzając po niego później wrócić, jednak ich statek został przechwycony przez hiszpańskich urzędników, a wszyscy członkowie załogi, z wyjątkiem Thompsona i jego pierwszego oficera, zostali powieszeni za piractwo. W zamian za ułaskawienie Thompson zgodził się poprowadzić urzędników do skarbu, ale po drodze uciekł w głąb dżungli, po czym nigdy więcej nie widziano ani kupca, ani też samego skarbu. I to wszystko na dziś. Jeżeli film ten okazał się dla Was interesujący, zostawcie lajka, a także komentarz i do zobaczenia wkrótce.